Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w rezerwacie pokazowym Żubrów Białowieskiego Parku Narodowego. Za nami widać wolierę żbika. Nasz żbik nazywa się Liv, ma 10 lat. Przyjechał do nas z ogrodu zoologicznego w Gdańsku. Samiec nazywa się kocurem, samica jest to kotka, a małe żbiki nazywane są kociętami. Są to dość charakterystyczne zwierzęta. Bardzo przypominają wyglądem zwykłe koty domowe, ale różnią się tym, że są od nich zdecydowanie większe, bo dorosłe samce ważą nawet do 8 kg i mają charakterystyczną pręgę wzdłuż całego kręgosłupa, która jakby odróżnia je od kotów domowych. Inną cechą charakterystyczną jest też to, że wszystkie żbiki zawsze mają czarne opuszki. U kotów domowych bywa różnie i to też może być taka cecha, która odróżnia je od zwykłych naszych dachowców. W 1775 roku nazwę żbik nadał niemiecki przyrodnik Schreber i od tego czasu jakby zaczęto różnicować, że to jest oddzielny gatunek. Żbiki naturalnie występują w Europie, na Kaukazie i Azji Mniejszej. W Polsce takim naturalnym terytorium przebywania żbika są to wschodnie Karpaty. W Puszczy Białowieskiej żbiki nigdy nie występowały naturalnie. Nasz żbik Liv jest u nas, można powiedzieć, gościnnie. Żbiki najczęściej mają okres rójki, bo tak nazywa się ich okres zgodowy, na przełomie lutego i marca. Samica rodzi młode na przełomie kwietnia i maja. Zazwyczaj są to 2-3 kocięta, aczkolwiek rozpiętość miotu może wynosić od 1 do 7. Takie malutkie kociaki ważą zaledwie kilkanaście gram.
I do szóstego miesiąca życia przebywają one z matką. Powyżej szóstego miesiąca życia młode żbiki odłączają się od matki i zaczynają poszukiwać swojego własnego terytorium, ponieważ żbiki są też zwierzętami, które prowadzą samotny tryb życia i mają swoje określone terytoria, które najczęściej się nie pokrywają. Żbiki są zwierzętami typowo mięsożernymi, żywią się małymi gryzoniami, ptakami, ale również świetnie sobie radzą, jeżeli chodzi o pozyskanie ryb, czy nawet drobnych płazów. I taką informacją, która nie jest może zbyt pozytywna, jest to, że bardzo często krzyżują się z kotami domowymi i w tym momencie nie ma tak naprawdę pewności, czy te żbiki, które są, które żyją, nie są hybrydami, czy nie są połączeniem żbika z zwykłym kotem europejskim.